Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite'a. No to co, gramy, gramy, relaksujemy się i co? I zdobywamy trochę lepsze poziomy, bo koniec sezonu jest bliski, koniec sezonu jest bliski. Zobaczymy, jak to dzisiaj nam pójdzie. O trochę, tak jak mówiłem, trochę pomęczymy, szczególnie, że skończyliśmy już kroka. Cały czas się zastanawiam, jaką by wziąć gierkę, więc no jakąś inną na pewno, chociaż w sensie inną, w sensie innego typu, może jakąś przygodówkę, ale to jeszcze też pomyślę, zastanowimy się, co to będzie najciekawsze, tak, bo to też musi być tak coś fajnego, tak. No dobra, rozejrzyjmy się, co my tutaj mamy, gdzie my tutaj możemy sobie polecieć. A polecimy sobie od razu, tak, nie zwlekajmy. Tam, gdzie możemy wylądować, tam wylądujemy. Całą minutę będziemy czekać. No mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że to pójdzie trochę szybciej. A z tego wszystkiego nawet nie wiem, jaki tryb. Bez budowania włączyłem. Widzicie, tak od razu kliknąłem. Ostatnio graliśmy w tryb bez budowania. <laughs> I tak po prostu od razu kliknąłem. I od razu skaczemy. Czy ja podziękowałem kierowcy busa? O nie, czyżbym był, słuchajcie, niewychowany? Nie pamiętam, może odruchowo kliknąłem, tak? Ten magiczny przycisk, żeby mu podziękować. No mam nadzieję, że zrozumie, tak? Że się nie pogniewa. No dobra. I wchodzimy na poddasze. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Wędka. To wędka to ja dziękuję. To nie bardzo. O nie! A my z tą wędką tylko. Uff. Udało się. No to była akcja, słuchajcie. W ostatniej chwili ten pistolet, a on miał niebieską strzelbę, tak? To też zadał nam olbrzymie obrażenia od razu. O ty!
O nie, no temu już się udało, <laughs> chociaż był identycznie ubrany, tak zaskoczył nas. No nie zdążyliśmy się tutaj uleczyć trochę, tak? No cóż, ale to nic, to jest dopiero rozgrzeweczka, ja już kliczę duszę w gotowości i jedziemy znowu i chyba mamy nawet tą samą postać. No dobrze, zaczyna się. Mam nadzieję, że ten drugi mecz będzie <laughs> lepszy, tak? Lepiej nam po prostu pójdzie. O, szukamy, szukamy meczu już 14 sekund. Dosyć długo, tak? Ale już mamy ekran ładowania. A wiecie co, korzystając z tego, że teraz tutaj nam się ładuje, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, tak, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Fortnite'a, z tej innej gierki, która na pewno będzie, tak, z innych gierek, ze zdrapek Lotto. Zawsze staram się mniej więcej o 14 zdrapać jakieś zdrapki Lotto. Teraz się zastanawiam, gdzie by tu polecieć. To ja się pozastanawiam, a wy śmiało kliknijcie łapeczkę w górę. Będzie mi bardzo, bardzo miło. A niech będzie tutaj. I lecimy. No i teraz już dla pewności tutaj klikam. Oczywiście dziękujemy kierowcy busa. Bo tutaj dobrą robotę robi, słuchajcie. Dobrą robotę, tak? Jak on się nalata, jak on się nalata. No to co? No to skaczemy. Aha. I teraz to kluczowe pytanie, gdzie tu wylądować? No dobra, mamy już jakąś strzelbę, więc już jest ok. Widziałem dosyć dużo przeciwników, więc nie będzie za łatwo. Ale to dobrze, bo przynajmniej będzie ciekawiej, tak? Szczerze wolę zginąć jako numer 80, a żeby było trochę ciekawiej, tak? No bo przecież mieliśmy i likwidację w ostatnim meczu. I naprawdę taka akcja była przecież ta pierwsza, to znalezienie tego pistoletu i te strzały. Było ciekawiej, tak? Niż że po prostu tyle, że błąkamy się i tyle, że przetrwamy.
No proszę, mamy, co prawda nie przepadam za tą bronią, ale ona jest złota, czyli legendarna, tak? Więc... O ty! To nie ten przeciwnik! O jasno, no nie wierzę, znowu 81. No dobrze, klikam, ale to już teraz będzie ostatnie, obojętnie jak nam pójdzie. Najwyżej będzie bardzo krótki, jak skończymy na 81, to już koniec, tak? No nieźle, no nieźle. Zaskoczył, tak, bo tutaj ta postać właśnie, która zwyciężyła, no była ranna, tak, chciałem się jakoś do niej podejść i nagle zaatakował nas z boku. Ktoś silny, tak, dopiero co tutaj zaczął swój bój. No dobrze, no szukamy kolejnego, trzeciego już meczu, tak? No i tak czasem trzeba. No dobrze, teraz to się zastanówmy, gdzie by tu lecieć. No nie lećmy znowu tutaj do tych domków. Wybierzmy jednak inne miejsce. A niech będzie zderzacz, czemu nie? O, 108. Szkoda, że tu nie można sobie statystyk narobić, nie? Patrzcie, ile strzałów w głowę bym miał. Ale to już by było jawne oszustwo. No i lecimy. Oczywiście dziękujemy kierowcy busa. I już zasadniczo możemy wyskakiwać, no ale my sobie podjedziemy, podlecimy właściwie. Bo bez sensu potem tak... O. I już spadamy. O, ja nawet nie wiedziałem, że tam są te cysterny. To sobie rozbijemy taką cysternę i z tego co pamiętam, od razu dostaniemy na full osłony. Kto to tak tego nalotu użył? Ty!
No nie wierzę, słuchajcie. No dobra, no ale słowo się rzekło. Mamy taki króciutki odcinek. Albo dobra, nie, klikniemy jeszcze raz, jeszcze raz sobie. Ale naprawdę dzisiaj mamy jakoś wyjątkowo pecha. Naprawdę wyjątkowo pecha, ale no nie spodziewałem się, że naprawdę będziemy na 92 miejscu, tak dwa razy na 81, raz na 92. Co to się dzisiaj dzieje, tak? No dobra, zobaczymy. Teraz to już definitywnie, jak będziemy setny, to definitywnie koniec. Zobaczymy, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Tu jakieś jeszcze świąteczne obrazki mamy. No dużo dzisiaj ekranu ładowania. <laughs> To fakt. No to tu teraz, no to tu. Żeby nie faktycznie w to samo miejsce, też kusi tu, nie? Ja nie wiem czemu, <laughs> ale to tu sobie polecimy. No i już tylko 12 sekund. Jest nasza akcja. No tak to jest właśnie. Ta gra Fortnite jest bardzo taka nieprzewidywalna, tak? Czasem naprawdę idzie dobrze. Oczywiście to jest też od mojego nastawienia, tak zawsze tak jest, że w jednym dniu człowiek jest trochę bardziej skupiony, w jednym trochę mniej, tak? Chociaż ja staram się zawsze tutaj jak najlepiej grać. No ale nie zawsze bywa. To też jest kwestia, na kogo się trafi, tak? Jak się trafi akurat na naprawdę jakiegoś bardzo dobrego gracza, no to marne, marne są szanse. No a jak na jakiegoś dosyć niedzielnego gracza, chociażby takiego jak ja, chociaż myślę, że już jestem taki sobotnio-niedzielny, no ale cały czas do jakiegoś e-sportowca to mi wiele brakuje. Aczkolwiek nie planuję takim pozostać, chociaż życie zawsze potrafi zaskakiwać. No Supermanie! Ach, to ci Superman! Taki Superman, że ucieka? O nie!
Dobra, to nie było za bo dobre. O nie, to w ogóle nie jest dobre, bo ja nie mam amunicji! O nie, o nie, <laughs> znowu tak szybko zginiemy. Szybko, szybko jakaś broń. No dobra.
There are to your left.
No i gdzie jest ten Superman? Dobra, wypijmy sobie osłonę. Dobra, no i lecimy, no. Zakładam, że gdzieś tam ci przeciwnicy jeszcze się chowają. No tu ktoś już przestał grać. Oto ci. Ale tu jaki dym zrobił <laughs> tym czołgiem. Słuchajcie, 60. miejsce. To typowo nie jest nasz dzień, tak? To ewidentnie nie jest nasz dzień. Ale ja bawiłem się i tak bardzo, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że wy również, mimo iż tutaj faktycznie byliśmy raczej na końcu tabeli, ale było bardzo ciekawie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Dla mnie było. Więc jeżeli wam się też podobało, to serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału, dzwoneczka, łapeczki w górę, jakiś komentarz. Będzie mi naprawdę bardzo miło. No i co? No ja już was więcej dzisiaj nie będę zatrzymywać. Serdecznie dziękuję za to, że byliście, że oglądaliście. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. No i do usłyszenia. Cześć!